Hej, siemanko, ja jestem Nienazwany i dzisiaj sobie gramy w Brawl Stars. No, nagrywa się, przyjaciele, gramy sobie z naszymi przyjacielami. Siemanko, szanowanko, oczywiście z XD, z Szynką. Jak wtedy był odcinek ostatnio, że Flam gra pinballowe marzenia, jest, ja wiem, to będzie na to kozacki. Na pinballowe marzenia będzie kozacka ona. Co tu miałem jeszcze powiedzieć? Zmieniłem ten klub. Znaczy nie, że jestem teraz w klubie typu Kolosus, Ety. Ja jestem w tak zwanym klubie. A wtedy był klub Hej, zapraszam. Teraz <laughs> Hejka, zapraszam. Wiem, że to jest bardzo bezsensowne. I pyk, i pyk. O, ale ten Poko. Ale ten Poko to źle zrobił. Co? Czemu to go nie złapało? No super po prostu. Po prostu bosko. Boskość. Siema. Gracz nienazwany strzelił gola i jest tak dobry, że rozgrywka aż jest zakończona. Nie no, teraz to mnie atakowało trzech. Tak samo jak XD. Uuu, tutaj chyba już stracimy jednego gola. Tak, mam, jednego mam. Znaczy ocaliłem naszego gola, ci powiem. Puk, puk. Ty wy... Myślałem, że to ja nie mam internetu, a to oni się nie ruszają i tyle. Hejka. Ty, ale on był miły, a nie, jednak nie jest miły. Myślałem, że jest miły, a jednak nie jest miły. I pyk! O nie. O, żółta, ha, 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 ha. I bez sensu też gadżet. A on miał piłkę, ja myślałem, że ja mam piłkę. Bosko. Nie pytajcie się tymi dźwiękami, które są w tle. One są niezbyt. I jest moja osłoneczka wspaniała. Szynka! To miało być do szynki, a nie do ciebie, ty oszuście szynkowaty. Nie, do XD podaj. Bo ja tu nic nie zdziałam. Właśnie. I super, XD już nie ma tego, a ja do Jackie nie mam obecnie tego. Pyk! Ściąganko! Ściągam w szkole. Ściągam od nauczycielów, tak zwanych. Dawaj, leć! Po co ty stawiałeś działko? Jezu, jaki nobek. Jaki bubek.
A w sumie strzel do mnie. I pyk! A jeszcze obronię! No, miałem małe lagi, ale... Oh yeah, stara ekipa jest najlepsza. Motyw się powtarza. O nie! Telefon mi spadł. Pewnie słyszeliście ten dźwięk. Pewnie słyszeliście. Nie można sugerować zbyt wielu. A, zbyt wielu, no tak. A daj serwis. Daj napad, proszę. Proszę. O, dziękuję. Dziękuję za napad. Dam wam przegrać. Nie no, ja sobie wezmę Bu. Bo mam na nim tego. Kupiłem sobie na nim gadżeta. Fajny ma gadżet, naprawdę. Dobra, gotowi? Lecimy, lecimy. Nie śpimy! Gdyby oglądaliście Poznika i to widzieliście. Znaczy nie Poznika, tylko Ole. Koneko tak zwaną. Nic nie mówiłem, pa. Chyba XD. Albo ja mam problem? Nie wiem. Grasz XD? A Szynka napisał nie. Grasz S? I on mi odpowiedział takie nie. O, pisze, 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 pisze. O, jednak tak. Dobra, zagrajmy już, że nie chcę ciągle pisać. Szynka, szybko, gotowość. No dawaj. O, dziękuję, nareszcie. Wskazówka na... Nieważne, nic nie mówiłem. Ale czytać nic nie zaczynam. On tak zapomniałem. A, po co? Ja to zrobię coś bardzo korzystnego. Ja zrobię tutaj mój totem. Aha, XD nie gra i tyle. Dobra, ja już mam ulta, więc na spoksol. Na spoks mam już ulta, więc jest spoks. I pyk! Wiem, że zmarnowałem swoje życie, ale musiałem puścić tego ulta. Po prostu go musiałem puścić.
Wiedziałem, widziałem go, widziałem go. To jest właśnie najgorsze. Czemu wystawiacie w ogóle krzaki na save? No czemu? Przez... Aha. Okej, dobra, on sobie ulta ładuje. To ja też sobie troszeczkę ulta poładuję. Nienawidzę na to Barleya. Jak ja nim gram, to jest spoks, ale... Jak ktoś nim gra! No, słabo mi tu idzie trochę. Ja wiem, kogo ja wezmę, że Barley mnie tak denerwuje. Tak strasznie. Super, ultra, hiper, ekstra, mega, to ja wezmę zwanego Barlotę. A nie, to nie jest Barlota! No tak, Barley był przecież zielony. Nie, nie ulepszę go, będę miał tylko 96 pieniędzy. I polecam wam dołączyć do klubu. Ten sam kolor nazwy i 500 tysięcy zastępca do... Chwilę, co? A, ale mojej nazwy. Nie jej, że w razie czego ona sobie zmieni na zieloną. Tak, lepiej niech ja wezmę szynka, bo ja mam wyższy level, a ty masz wyższą rangę. I skin. Dobra, grajmy już. Nie można rozpocząć gry identycznie zadymiarze. O. Teraz. Chwila, czy ktoś coś napisał? Tylko idę napisał chwila. Czy ten życie zaraz jest offline, tak? Mam nadzieję, że na chwilę tylko. Dawaj X, D, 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 D. X, D, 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 D. Błyskawica, no dawaj. O, ale to akurat jest dostępne w trybie gotowości. O, gra Hekir. Ale go nie znam. Offline. Pa. Nie, ja sobie pójdę. Zagram sobie sam. Jeszcze z dwie rundy. Mam nadzieję, że je wygram. Będzie to krótki odcinek w miarę.
O nie, Jackie. Jeszcze na gadżecie, no Jezu. Jack jest najgorsza. Wiem, że ona teraz będzie nam safe atakowała, ale mi to mało tam. Ja im też zaatakowałem. Barley im sam, jeśli zdąży zaatakować trzema atakami, to zabierze im aż tyle procent. Wow. No znowu Emz, Jezu, Emz ja nie lubię i to jeszcze tutaj ze skinem. To już w ogóle słabo. Super. Po prostu ta na gadżecie wjechała. No po prostu bosko. A ja sobie tego nie zużyję. Dobra! Na jolo! Na jolo to zużyłem. Aha! A Tik jest, a wiecie co? Ten Tik jest na tyle głupi, że musi po prostu rzucać tak jak rzuca na przykład Brock swój atak. A, gram ostatnią gierkę, bo tą zaliczyliśmy w 500 sekund. 500 ser chyba. Jej. O nie, mają Maxa, za co? Aha, teraz my mamy te postacie, a oni mają jeszcze lepsze, okej. Przynajmniej Emz, no to całkiem dobra. Ale nie ma mowy. Ja gram moim cudownym laptopem z Barleyem. Znaczy Barleyem z laptopem, sorry. Wiecie co, niech tam sobie jeden obija ten safe. A ja im tutaj porzucam. Na spokojnie buteleczki. Tak sobie porzucam na spoks. I pyk! I pyk! Tak, lecz się. Lecz, lecz. Pamka tutaj dużo zrobi bardzo. A ja nie. Bo ja nie mam troszeczkę netka. Metka. Tak, zabiła. Dawaj, dawaj Pamcia. Pamcia, yeah! Wygrana dzięki mnie. Nie no, nie dzięki. Tak, dzięki mnie. Byłem gwiazdą gry. Dobra, to jest koniec odcinka. Ja wiem, że to jest bardzo krótki odcinek. Ty, gra. I uważajcie, z tego będzie albo gadżet, albo legenda. Postać. Nie. Czemu? Dobra, to jest już koniec odcinka. Subskrybujcie, lajkujcie i do widzenia. Pa, pa.